Witam serdecznie wszystkich moich słuchaczy, w tym mieszkańców Knurowa i pozostałych obywateli Polski. Mam newsa, w związku z tym kontaktuję się dzisiaj, w zasadzie kolejny odcinek, można powiedzieć, cyklu materiałów wideo z mojej inicjatywy i z mojej strony dla Państwa. Mianowicie, pod moim poprzednim materiałem wideo dotyczącym Komisariatu Policji w Knurowie, to co z grubsza najważniejsze, pojawił się komentarz dosyć ciekawy i od jeszcze ciekawszej osoby. No nie zgadniecie. Odezwał się pan Mariusz Nocoń. Aktualnie przebywa na emeryturze. Był funkcjonariuszem policji w Wydziale Kryminalnym Komisariatu w Knurowie. Miał przyjemność mnie poznać w trakcie służby, zwłaszcza bodajże w ostatnich jego latach pracy. Nawet realizował jedno postępowanie, które ja zleciłam, bo miałam status pokrzywdzonej. W zasadzie nie tyle status pokrzywdzonej, co w gwoli wyjaśnienia ja byłam poszkodowana. Natomiast sprawa dotyczyła składania fałszywych zeznań odnośnie sprawy dotyczącej zdarzenia, to jest włamanie do biura Stowarzyszenia Cztery Pory Roku w Knurowie w biurowcu przy Szpitalnej 8. To było kilka lat temu, na pewno Państwo pamiętacie, mniej więcej na początku 2016 roku. Także nie będę wracać do szczegółów tamtego zdarzenia, bo nie o to w tym momencie chodzi. Natomiast przedstawiam po kolei pana Mariusza z knurowskiej policji, aktualnie emerytowany policjant. No i tak, później wydarzyła się jeszcze jedna sprawa, którą realizował i sytuacja była odwrotna, jeżeli chodzi o mój udział i status w tej sprawie. Co prawda zostałam przesłuchana przez niego w charakterze świadka, ale on już tam swoje miał w głowie, bo pamiętam, co mówił nie na protokół, jak się zachowywał, jeżeli chodzi o mowę ciała jego, typu na przykład taki gest. No chyba Państwo wiedzą, co to oznacza w momencie, kiedy policjant mówi świadkowi, osobie, która ma status w postępowaniu świadek, że teraz czas na kolejną osobę, nie będę w tym momencie wymieniać z imienia, nazwiska, o którą chodzi, jaka była historia relacji między mną a ów mężczyzną. Nie chodzi o prywatę, chodzi o współpracę w ramach mojej firmy.
Tyle wystarczy. I wracając do komentarza, o którym powiedziałam na początku, to jego treść brzmi następująco. Anetko, widzę, że leki nie pomagają. Poproś lekarza prowadzącego o zwiększenie dawki lub o coś mocniejszego. Pozdrawiam. Jak najbardziej odniosę się do tego właśnie poprzez moje wystąpienie w materiale wideo, gdyż uważam, że taki przekaz w takiej formie będzie najskuteczniejszy. Powiem tak. Nie wiem, jakie leki autor miał na myśli, autor komentarza, który przed chwilą przeczytałam. Natomiast jeżeli chodzi o moją osobistą, prywatną, tak zwaną apteczkę, bo wiem, czego potrzebuję i w jakich sytuacjach i nie potrzebuję do tego żadnego lekarza, jeżeli chodzi o jakiegokolwiek specjalistę, to chcę Państwu pokazać, żeby po prostu Pan Mariusz miał okazję się temu przyjrzeć i zastanowić się nad tym, co napisał. Rozpocznę od tego, co najczęściej używam, ze względu na to, że no niestety, ale od dziecka zawsze miałam problemy z tym, że w jelitach tworzyło mi się mnóstwo gazów. Niestety przez większość lat no niestety nie miałam możliwości, okazji korzystania z właściwego, powiedzmy, że leku, nazwijmy to w ten sposób, które by zmniejszyły ilość gazów. No niestety muszę mówić wprost i nazywając rzeczy po imieniu. No i w ostatnich latach, bo jak się okazuje, Espumisan nie jest taki skuteczny, jak to mówią we wszelkich reklamach oraz lekarze, zwłaszcza kiedy trzeba się udać na badanie USG, a już to przerabiałam, więc, bo chorowałam na nerki, w jednej nerce miałam piasek. Także wiem, co to znaczy, więc nie wyobrażam sobie, jaki jest ból, kiedy ma się kamienie w nerce. To już ci z Państwa, którzy to przerabiali, to na pewno doskonale pamiętają lub wiedzą. Już nie mówiąc o gorszym etapie tej choroby, jeżeli chodzi o nerki. Więc polecam Ulbix wzdęcia. Na pewno znacie ten lek. No one są akurat te słabsze, są też mocniejsze. No kilka razy w ciągu doby można je zażywać. Szczegółowe informacje są w ulotce, jak przy wszystkich innych witaminach i lekach różnego rodzaju. I zanim jeszcze przejdę do kolejnego tak zwanego leku, to dodam, że Kilka lat temu, kiedy mieszkałam na północy Polski, w Świnoujściu, dowiedziałam się przez przypadek, no przy okazji tak naprawdę wizyty u lekarza ginekologa, jeżeli chodzi o specjalistę, na zwykłym, tradycyjnym badaniu. No co się okazuje? No i ja najprawdopodobniej nie będę mogła mieć kiedykolwiek własnych dzieci, ponieważ moja macica, no niestety, ale nie wykształciła się prawidłowo wcześniej. Jest zupełnie inna. Ja już teraz nie podam fachowej nazwy. To nie powoduje skutków ubocznych czy działania na szkodę pozostałych organów wewnętrznych w moim organizmie, bo też to ustaliłam, tylko po prostu nie ma warunków do przechowania płodu. Więc to nie jest kwestia, że samego zapłodnienia, nazywając rzeczy po imieniu, tylko, że tam to byłoby niemożliwe, tylko przechowania go przez 9 miesięcy. No niestety nie ma na to warunków, ponieważ macica jest otwarta z dwóch różnych stron. No i no nie ma tego, co powinno być, no niestety. Także to był jeden z ciosów, tak w znaczeniu czysto prywatnym, bo tego się w ogóle nie spodziewałam. No ale co, no w nawiązaniu do tego, co przed chwilą powiedziałam odnośnie problemów z jelitami, jakiego typu, że odnośnie zbyt dużej ilości gazów, jakby nie leczenia tego we właściwy sposób już wcześniej, to kto wie, gdyby od dziecka było właściwie leczone, no ale kiedyś było zupełnie inaczej, nie było internetu, lekarze byli też zupełnie z inną wiedzą tak naprawdę, zwłaszcza dla dzieci w wieku 1-3 lat. Także no nie cofnę tego, nie mam na to żadnego wpływu, ale myślę, że to przez to, że po prostu narząd, który się nieprawidłowo wytworzył, a o którym przed chwilą powiedziałam, nie miał po prostu na to miejsca. Przez inny narząd. No i tak to wygląda, no niestety. No, trochę potrzebowałam czasu, żeby się z tymi informacjami pogodzić. Więc to a propos tego, gdyby ktoś się zastanawiał, kiedy będę mieć swoje dzieci. W grę wchodzi ewentualnie adopcja. Natomiast no, wiemy, jak w Polsce wygląda procedura realizacji adopcji, więc nie będzie to takie proste kiedykolwiek, tak myślę. A z drugiej strony, no, dzięki temu, że już w przeszłości przez wiele lat, na przestrzeni różnych lat działałam w różny sposób na rzecz dzieci i młodzieży, więc Miałam kontakt i mogę mieć w każdej chwili kontakt, to jest kwestia wyjścia z inicjatywą tam, gdzie by zaszła taka potrzeba. I gdybym chciała mieć kontakt z takimi osobami, że w wieku właśnie niepełnoletnim, czy nawet bardziej niż niepełnoletnim, że tak powiem, bo poniżej 7 roku życia, no to są inne opcje. Ale oczywiście no to nie będzie moje, nie? Także to tak w kwestii wyjaśnienia tego, że naprawdę życie nam płata różne figle, są różne scenariusze, to co się dzieje w życiu danej osoby. No i ja pewnych sytuacji bym nie przewidziała, zwłaszcza to, o czym przed chwilą zrelacjonowałam. Także mój przypadek odnośnie macicy to jest 1 na milion w skali świata. Nie robią na to zabiegów, nie zszywają, nie wymieniają narządu, ani nic takiego nie robią. Po prostu za mało jest kobiet w skali świata, nawet w Stanach Zjednoczonych, w Ameryce, żeby to miało sens, żeby robić operacje, jakieś zabiegi, wymiany, cokolwiek takiego właśnie z tego powodu. Także jedyne, co mi pozostało, to pogodzić się z tym, co jest i nie mam na to wpływu. Mogę zrobić coś w inny sposób, bardziej na zewnątrz, ale nie będzie to moje i nie traktować jako swoje. Tak to wygląda. Dobra, przechodząc do kolejnego leku, to już będzie krótsze. Maść, krem, nazywa się Mediderm. To jest na łuszczycę, egzemę AZS, tak jest napisane. Natomiast od jakiegoś czasu, co jakiś czas można powiedzieć, że pokazuje mi się na dłoniach wysypka. Niby ten rodzaj wysypki może być z różnych przyczyn. Ale ostatnio ustaliłam w poprzednim miesiącu, że wychodzi na to, że po prostu jeżeli w zbyt krótkim czasie jem produkty, w których składzie jest jajko, albo bezpośrednio jajko, kurze i tak dalej, no to wtedy wysypka się pojawia. Co to oznacza? Ano oznacza to, że żeby mieć pewność na 100%, że to jest właśnie to, to muszę zrobić testy na alergie pokarmowe. Wcześniej nie miałam czegoś takiego, ale wiem, że są tego rodzaju alergie z różnych produktów. Także tak, to co jeszcze? No APAP każdy zna. Rzadko używam, ale czasami się zdarza. Myślę, że chyba jedynie kiedy boli głowa.
Stoperan, no to trochę częściej niż APAP, bo mnie częściej niż w ogóle czyści niestety, <laughs> ale nie znam przyczyny. Ale myślę, że to nie jest groźne, to jest chwilowe, więc stoperan jest naprawdę skuteczny. Sonol to na tak zwane zajady. Czasami się pojawiają, ale na szczęście rzadko. Witamina B2 bardzo rzadko używam. Zdarza się, że przydają się plastry. No i mam termometr, bo czasami wyskakuje gorączka, a nawet bym powiedziała, że konkretne osłabienie, bo przerabiałam w tym roku wiosną i 2 lata temu wiosną no, między 35 a 36 stopnia temperatury własnego ciała. Osłabienie mega. Ja myślę, że to ma związek z koronawirusem, więc to może jest jako nowa odmiana, nowy rodzaj grypy. Natomiast ja mam ostatnimi czasy właśnie takie mocne osłabienia i one biorą się znikąd. Wcześniej w przeszłości miałam z reguły gorączkę, albo wysoką, albo stan podgorączkowy, różnie. Nawet pamiętam sytuację, że w dalszej przyszłości, jak byłam dzieciakiem czy tam nastolatką i na przykład ze stresu, jak się czymś przejmowałam, to obojętnie czymś, ale tak naprawdę mocno, bo czasami miałam takie tematy i takie sytuacje w życiu, no to wtedy pojawiała się temperatura. Nawet dochodziło do 38. No różnie, więc być może jak była taka wyższa, to rzeczywiście coś też akurat mnie dopadło, jeżeli chodzi o jakieś przeziębienie, coś grypowego czy coś takiego. Także w ten sposób to wyglądało. No i mam jeszcze, ale już nie używam, bo swego czasu pojawiło mi się i jeszcze jest ważne, jakaś taka nietypowa alergia na oku. No i pani w aptece doradziła mi tabletki Allegra. To jedną na dobę się bierze, czy coś takiego. I to nie, że można przez długi okres czasu, tylko tam do chyba około tygodnia. Także one są takie silne, ale też nie można ich za długo stosować. Na szczęście mi przeszło i później już nie wróciło, także oby tak dalej. No i mam jeszcze krem maść na takie plamki, nie pamiętam teraz fachowej nazwy, ale to nawet nie wiem, z czego się bierze, tak szczerze mówiąc. Też to znikąd przychodzi. Czasami się wcześniej w przeszłości pojawiało, zwłaszcza na plecach, a tak to nie ma na szczęście nawrotu, więc jest wszystko w porządku.
Więc ja nie wiem, co autor komentarza miał na myśli, leki na co, bo nie jest to niestety dookreślone. Natomiast ja mogę tylko przypuszczać, w związku z tym, o czym mówiłam w poprzednim materiale, jakie miałam przeboje z inicjatywy Komisariatu Policji w Knurowie i nie tylko, w minionym roku zwłaszcza. I w tej sprawie, w której byłam zatrzymana, były też badania psychologiczne i psychiatryczne z moim udziałem, na które bezproblemowo wyraziłam zgodę, co było bardzo podkreślone przez pana prokuratora Przemysława Górskiego z Gliwic. I powiem tak, na pytanie biegłego psychiatry, kiedy mi się zapytał, czy ja przez rodziców jestem akceptowana, czy jestem traktowana, czy byłam traktowana gorzej niż moja siostra. No niestety, ale zrobiło mi się bardzo, bardzo, bardzo smutno. No taka była reakcja z automatu, plus jeszcze tam wpływ innych czynników na tle emocjonalnym. W związku z zatrzymaniem, z tą całą akcją, z opadnięciem emocji pomiędzy tymi poszczególnymi dniami, bo dopiero następnego dnia było spotkanie z biegłym psychiatrą. No pan prokurator oczywiście celowo skierował mnie do, to jest przychodnia zdrowia psychicznego, czy jakoś tak, ale w Toszku, więc jakby na terenie tego zakładu psychiatrycznego, który jest wszystkim doskonale znany. No bo myślał, że zrobi to na mnie wrażenie w znaczeniu negatywnym, wręcz depresyjnym, a tak się nie stało. No, przy okazji mogę powiedzieć, że w ramach jednej z firmowych spraw, to było na początku funkcjonowania firmy, bo raptem niecałe pół roku firmę już miałam, to wysyłałam korespondencję w sprawie, żeby ustalić, czy osoba, której szukałam jako osoba zaginiona sprzed wielu laty, czy przebywała 50 lat temu mniej więcej właśnie w zakładzie psychiatrycznym, w szpitalu psychiatrycznym w Toszku. No akurat stamtąd dostałam informację negatywną, że nie mieli takiego przypadku, którego ja tam bardziej szczegółowo przedstawiłam na podstawie informacji od klienta. Ale dodam, że w porównaniu do szpitala psychiatrycznego na to same pytanie, a które też zostało przeze mnie zadane szpitalowi psychiatrycznemu w Rybniku na Gliwickiej, to Szpital w Toszku nie miał żadnych problemów z udzieleniem odpowiedzi. Ale szpital w Rybniku już był sceptycznie nastawiony do sprawy, którą poruszałam. Dlaczego? Trudno powiedzieć, bo jak się okazuje, no, współczesne ustalenia z bieżących minionych miesięcy no, doprowadziły nas do tego, że zaginiony żyje. I jest tym, kim nie chciała być rodzina, z której pochodzi, żeby był. Przeciwstawił im się. Zaginął dlatego, żeby robić swoje. Nie ujawnię więcej, bo na razie nie mogę. Obowiązuje mnie tajemnica zawodowa, więc tyle w tym temacie. I jeszcze coś chciałam dodać. Aha, i było też badanie przez biegłą psycholog, ponieważ biegły psychiatra stwierdził, że trzeba sprawdzić przez biegłego psychologa, czy i w jaki sposób potrafię sobie radzić w sytuacjach trudnych, problematycznych i tak dalej. Na to jest szereg różnego rodzaju testów, zadań, wywiadów, niewywiadów z psychologiem, ale w sumie to trwało godzinę czasu. Naprawdę sprawnie poszło. Pani psycholog była z zakładu karnego w Jastrzębiu-Zdroju. Oczywiście o tym decydowała prokuratura w Gliwicach. Pewnie myśleli, że mnie tym przestraszą. A kobieta, przyznam szczerze, że jakby można było polecać jej usługi, ale nie można, <laughs> no to poleciłabym ją z całego serca, naprawdę. Bo to jest kobieta, która wie, co robi i nie ocenia bezpodstawnie nawet swojego pacjenta, że tak to nazwę, nawet z takiej okazji, z której ja byłam. Więc nawet chciała znać, ale tak szczerze, co ja myślę o sprawie, która się toczy przeciwko mnie, o tym wszystkim, co się wydarzyło i dlaczego, i jakie jest jej rozwiązanie. No akurat wtedy wiedziałam zdecydowanie mniej, no bo to jednak było w styczniu, czyli parę miesięcy temu, a tak naprawdę dopiero wiosną w tym roku udało się ustalić to, o czym mówiłam w poprzednim materiale wideo. No i właśnie wtedy w tej sprawie, pomimo tego, że byłam wysłana na tego rodzaju badanie do biegłego psychiatry, do biegłej psycholog, to organy ścigania miały taką postawę, że wcześniej nie miałam tego rodzaju badań. No chyba o czymś ważnym zapomnieli z mojego życia i to z niedawnych lat, z niedalekiej przeszłości, bo około 5-letniej.
Miałam 2 razy badania psychologiczno-psychiatryczne, bo jest taki wymóg i przeszłam je bez problemu. Za pierwszym i za drugim razem wtedy, kiedy musiałam to robić, bo trzecie w kolejności dopiero mnie czeka, chyba za rok, czy już teraz nie pamiętam. I jakoś tak, no bo to się robi co 5 lat, kiedy już macie licencję, a po raz pierwszy robi się w trakcie ubiegania się o licencję detektywa. Więc ja oczywiście będę pilnować wiadomego terminu po to, żeby zrobić właśnie te badania i żeby utrzeć nosa organom ścigania, tym razem Komendzie Wojewódzkiej Policji. Tylko jeszcze się okaże, w którym województwie w Polsce, bo to zależy od mojego docelowego adresu zamieszkania, bo na pewno to się zmieni. Więc jakieś zmiany na pewno nastąpią w moim życiu i też w teczce dotyczącej mojej licencji detektywa w komendach wojewódzkich policji w różnych województwach, bo na razie to ma śląskie i zachodniopomorskie, czyli Katowice i Szczecin. I teraz tak, jeszcze bym dodała, że jak byłam po raz drugi w ramach licencji detektywa na badaniach obowiązkowych psychologiczno-psychiatrycznych, bo minęło 5 lat, odkąd miałam już licencję, to no nie ukrywam, że wtedy zdenerwowano mnie, i to tak dosyć konkretnie, informacją, że gdy pojawiłam się na miejscu w dniu badania, bo to są badania o charakterze prywatnym, trzeba za nie płacić zgodnie z ogólnodostępnym cennikiem, który jest w samym miejscu, w którym badanie się odbywało. Ja akurat robiłam w szpitalu numer 4 przy Zygmunta Starego w Gliwicach. No i po raz drugi w tym samym miejscu u tych samych psychologów i psychiatrów. Także początek był trochę nieprzyjemny, bo musiałam interweniować u dyrektora tego szpitala, w którym badanie miało się odbyć, ponieważ zostałam wprowadzona w błąd w rozmowie telefonicznej parę dni wcześniej, a specjalowo się pytałam, żeby wiedzieć, na ile się przygotować. Na jaką kwotę, bo po prostu nie pamiętałam, a też mogło się coś zmienić, ile te badania kosztują. I mogli mi udzielić informacji telefonicznie, ale udzielili 50%. No a drugie 50% dowiedziałam się na miejscu, gdzie ja wtedy przyjechałam ze Świnoujścia. Także miałam wtedy przypuszczenia, ale nie sprawdzałam tego, zostawiłam to, szczerze mówiąc, bo później sytuacja się uspokoiła po mojej interwencji u dyrektora szpitala, a w zasadzie u sekretarki dyrektora. Dyrektor wszystko słyszał, więc Pani psycholog zmiękła, przestała myśleć nie wiem co. Być może myślała, bo na pewno byli przekonani, że badania robię po raz pierwszy, że dopiero ubiegam się o licencję, ponieważ też, jak się okazało na koniec, tego rodzaju zaświadczenie dostałam, a nie zaświadczenie dotyczące tego, że już mam licencję i robiłam z tej okazji badanie, bo minęło 5 lat. I prawdopodobnie pani psycholog pomyślała, że ja robię u nich te badania z takiej okazji po raz pierwszy, pomimo tego, że mówiłam już, że 5 lat temu robiłam tutaj, gdy ubiegałam się o licencję. Ale ona w to nie wierzyła. Później to sprawdziła w aktach, bo zostały, jeszcze były w ich dostępie. No i w sumie prawdopodobnie, chociaż to nie wyszło na jaw, jakby ona mi nic nie powiedziała, ani nikt inny z personelu, czy na przykład pan psychiatra, prawdopodobnie, bo tak później doszłam do takiego wniosku, ona myślała, że ja skądś wcześniej wydębiłam te różne testy i zadania, które robiłam w ramach badania psychologiczno-psychiatrycznego, a zwłaszcza psychologicznego, bo tam było tego najwięcej. No ale nie wiem, czy to rzeczywiście to myślała, czy zupełnie coś innego i czy działała na czyjeś zlecenie z zewnątrz w taki sposób na zasadzie, bo ona nie chciała się zgodzić na dopuszczenie mnie do badania. Bezpodstawnie. Także ja nie wiem, czy to nie była sprawka osób trzecich, na przykład organów ścigania typu knurowska policja czy coś takiego. Tak wtedy przypuszczałam te kilka lat temu. I nie zdziwiłabym się, gdyby się to potwierdziło. Być może coś wtedy ktoś próbował zrobić coś, żebym nie miała ważnej licencji, bo gdybym nie przeszła tego rodzaju badań, albo po prostu bym nie uczestniczyła, to był praktycznie ostatni możliwy termin, bo później już był weekend akurat w tym czasie, w którym miałam się zmieścić, no to miałabym spore kłopoty. Więc na szczęście ich uniknęłam, ale nie przypuszczałam wcześniej, nie przewidziałam, że w ogóle do tego typu sytuacji z sesji dojdzie. A pytałam się wcześniej i też jej to przypomniałam. Mało tego, rozmowę telefoniczną miałam nagraną, o czym jej powiedziałam, nawet miałam ją przy sobie, bo w tym samym telefonie, z którego wtedy korzystałam i chciałam dać jej odsłuchać, ale ona ostatecznie uznała, że nie potrzebuje, że mi wierzy, że jest to nagrane, no i po prostu Ustąpiła. No i dobrze zrobiła, no bo wszystko jest w porządku. Testy, które zrobiłam, wszelkie zadania, które mi dała, to owszem, większość się powtórzyła z tego pierwszego badania, a ja naprawdę mam dobrą pamięć, więc i lubię zresztą psychologię i też takie różne testy i zadania psychologiczne. W związku z tym ja dużo pamiętałam, więc owszem, moja treść jako odpowiedzi były trochę inne, no bo parę rzeczy się zmieniło, więc ja się musiałam odnieść do tego, co wydarzyło się w przeszłości, ale pomiędzy aktualnym badaniem a tym pierwszym w tym przypadku. No i zaskoczyła mnie jednym innym na takim starym komputerze, ale takim małym, stacjonarnym, którym się kojarzy z filmów dotyczących zakładów psychiatrycznych, szczerze mówiąc, ale dobra. No i tam miałam zestaw 300 pytań na zasadzie pierwsza odpowiedź tam typu tak, nie, czy tam się nie zgadzam, czy coś takiego, to miałam do zaznaczenia. No, zrobiłam to w pół godziny chyba, czy coś takiego. Ona myślała, że będę potrzebowała na to zdecydowanie więcej czasu, więc znowu myślała, że chyba skądś te pytania po prostu znam. A wszystko zaliczyłam, nawet na sporą ilość punktów, w tym też zadania tak zwane logiczne, których miałam bardzo dużo do zrobienia, zdecydowanie więcej niż za pierwszym razem. Więc pomieszanie z poplątaniem, ale można i tak, jak widać, także takie mam doświadczenia. Więc podsumowując, przedstawiłam Państwu moją prywatną, osobistą, aktualną apteczkę, która nie tyle jest aktualna, co już od kilku dobrych lat. Jeszcze dodam, że odkąd jestem pełnoletnia, a na dzień dzisiejszy mam już skończone 34 lata, to rzadko kiedy choruję. Po prostu też o to zadbałam. Więc wiem, co na mnie pozytywnie wpływa, no zwłaszcza powietrze nadmorskie. Dlatego co jakiś czas jeździłam na urlopy właśnie nad Bałtyk w Polsce, no a później mieszkałam przez te mniej więcej blisko 2 lata, półtorej roku. Także dodam jako ciekawostkę, mieszkając w Świnoujściu, przeszła mi alergia, która się objawiała łzawieniem oczu. Na pyłki zbóż i traw. To chyba wiadomo dlaczego. Tyle w tym temacie. Do zobaczenia, do usłyszenia.